Tu Markos. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z projektu Diablo 2. Dzisiaj porozmawiamy o secie Trang Oula, a konkretnie o buildzie prostym na przywołańce. Jest to kolejny z takich dość tanich, bardzo tanich buildów, którymi spokojnie można całą grą przejść, można spokojnie farmić. Z tym, że jedna uwaga. Nie jest to build do grania dla osób niecierpliwych. Trzeba mieć trochę cierpliwości, trzeba mieć spokój i opanowanie, bo nie jest to build dla szybkościowców, na pewno. Ale zanim przejdziemy do tego buildu, mała dygresja jeszcze mnie naszła, że zostało niecałe 3 tygodnie do BlizzConu i ciekawe, co nas na tym BlizzConie czeka. Chodzą słuchy, że będzie zapowiedziany remake Diablo 2. Ciekawe. Może. To by naprawdę nam bardzo umiliło oczekiwania na Diablo 4. No Diablo 4 wiadomo. Czy możemy liczyć na BlizzConie na podanie jakiejś konkretnej daty? Wątpię. Będzie podane wstępnie zapewne rok 2022. Tak to widzę. No a jeśli chodzi o remake, może być bardzo fajna sprawa. Nie chcę nic więcej o tym mówić, żeby przynajmniej nie zapeszyć. Żeby tutaj jakiś nie budzić super oczekiwań, ale spojrzenie na Diablo 2 na nowo może dać bardzo dobre efekty. Ale my przechodzimy do naszego nekromanty. Jak to wygląda ten set? Set. Jak to set składa się z 5 części, rękawice. No i oczywiście tutaj znowu ta korupcja swoje robi. Tutaj udało się skorumpować na minus 25% obrony.
Celu. O, pas nawet nie jest chrupnięty. Tutaj dwa sokiety udało się zbroi zrobić. Co z tego, jak są puste, ale o tym trochę później. No tu niestety tylko wszedł sokiet do hełmu 1. Też jest pusty. No i tutaj wstawiłem do tarczy, czy to do trofeum. Diament wystarczy, szkoda uma. I tak odporności są na dobrym poziomie. Amulet 3 do przywoływań. Oczywiście pierścienie. No tutaj to pierścienie są z wyższej półki. Ale bez pierścieni wszystko gra, odporności grają, wszystko jest ok, także. No tu akurat dwa wispy. Po to, żeby mieć naszego duszka, który powoduje nam zwiększenie obrażeń, zwiększenie szybkości ataku i tak dalej, i tak dalej. Bardzo przydatna rzecz. Tak, zestaw uzupełniamy oczywiście jakąś różdżką. No różdżki tutaj, jeżeli dostaniemy taki perfekcyjny, to ramię króla Leorika, może być, się sprawdzi. Tutaj jest typowo różdżka pod przywoływanie szkieletów, również bardzo dobra. Ja w tej chwili korzystam z tego odłamku Kalin. A równie dobrze można po prostu wziąć Hoto. I też będzie dobrze i będziemy mieli kolejny sokiet wolny tutaj na coś innego. Zostawiam wolne te sokiety, dlatego że nie chciałem ładować kolejnego bulidu z MF-em. A naprawdę nie mam w tej chwili pojęcia, co tu wsadzić. Może to wyjdzie w praniu, co tutaj można dać. No, albo po prostu wsadzić tam topazy i będzie ok. No jak widać, mamy części zapasowych do setu dość sporo. <clears throat> No wszystkiego mamy przynajmniej razy 3.
Także tylko pas jeden. No ale jest to set, który cały mi dropnął. Także kolejny, do którego nic nie trzeba było dokupywać. Jak przedstawiłem przedtem set Griswolda, set Mawiny, to tu jest trzeci set, set Trang Oula, do którego nic nie trzeba było dokupić, wszystko znalazłem. No jeśli chodzi tutaj, wiadomo, skillery. Ktoś, kto nie gra, a ogląda ten filmik, to mówi, kurde, no to tyle skillerów. Diablo tego nie było, tych skillerów. Po prostu nie mogliśmy w normalnym Diablo nie dojść, że nie było miejsca na nie specjalnie, to te skillery w Diablo nie leciały tak jak tu. Tu jest problem z innymi rzeczami, które nie lecą, ale akurat wszystkie talizmany lecą na potęgę. Nie ma bodajże jakiejś wyprawy na potworki, żeby nie wypadł jakiś talizman. No i oczywiście co robić z kamieniami, to też rolujemy inne talizmany. Tu mam dwa na klątwy i reszta jest do przywołań. Czyli jest 7 do przywołań, 2 na klątwy, 6 do przywołań, 2 na klątwy i tu oczywiście Ani i dzisiejsza zdobycz. Dzisiejsza zdobycz. Byłem dzisiaj znowu na Uberkach, na Uber Tristram i dwa razy byłem. Jedna zdobycz to jest to, torch dla nekromanty. No a druga zdobycz to zgadnijcie dla kogo. Tak, zgadliście oczywiście, dla zabójczyni. Tak, to czyli wygląda to w ten sposób, że 7 wizyt chyba w tej chwili. 7 wizyt Uber Tristram, 5 dla Assassin, Torczy, 1 dla Nekromanty i 1 dla Amazonki. Dobra. Tak to wygląda, jak rozdajemy pewne rzeczy. Tutaj nie ma w ogóle siła pod bulit. Tyle dać siły, ile trzeba, po prostu. Aha, buty, to maroły, to wiadomo, to są buty typowe dla każdego praktycznie nekromanty, to no, mają te dwa do mistrzostwa szkieletów.
Także to jeszcze te buty, o. No to mamy wszystko. Tak jak mówiłem, siła pod ubranko. Jeżeli komuś by przyszło do głowy, żeby na przykład dawać deksa pod blok, nie polecam dawać deksa pod blok. Po prostu nasz nekromanta unika walki. Cały czas. Tak jak to tych przywołańców mamy tyle, że strzały, dzidy rzucane i tak dalej też powinny do nas nie dochodzić za często, także szkoda tych punktów, lepiej doładować do życia, żeby tego życia było trochę więcej. Tak to, no. Teraz co dalej? Jeśli chodzi o klątwy, tutaj nie powiem, że pomyłkowo, no chciałem tutaj dołożyć, bo myślałem, że po prostu dołożę, jak dołożę coś, to już będą dwie klątwy, a później co 10 będzie następna. No okazało się, że niestety trzeba tutaj dołożyć 10 punktów, żeby można było dwie klątwy rzucać. Dlatego postanowiłem zostać przy jednej klątwie, przy zwiększeniu obrażeń. Tylko tyle. Dałem tutaj chyba tak 3 punkty, żeby było przyzwoicie. Do tego mamy dwa skillery, także tam jakieś punkty jest na takim poziomie. Tu tylko chodzi o czas i zasięg tej klątwy. Tutaj nic się nie zmienia za bardzo. Tak, tutaj jest 2% za jeden punkt. Jeszcze dodatkowo do odporności na obrażenia fizyczne można dostać. No ale jak będą jakieś luzy, proszę pamiętać, że mamy 80 poziom dopiero, to także jeszcze trochę punktów będzie do rozdania. To można później tutaj jeszcze pododawać. Wiadomo, to trochę przyspieszy zabijanie poszczególnych potworów. Na razie jest to tak dostosowane, żeby można było spokojnie grać wszystko na tym 80 poziomie. No i tutaj lecimy spokojnie. Mistrzostwo szkieletów, szkielety wojownicy, szkielety magowie, no i ożywieńcy, nasze potworki ożywione, wszystko na full. Tutaj zostało to tak zrobione, że maksymalna liczba tych tutaj szkieletów jest 8. Mamy 8 szkieletów wojowników, 8 szkieletów magów i tylko 6 potworków.
No to tak pamiętam moich przywołańców, nekromantów z normalnego Diablo, no to tam była taka armia powyżej 20 zawsze, to tak bardzo, bardzo na spokojnie. No to tylko jest, jeśli chodzi o same szkielety oczywiście. No, tu tego jest trochę mniej, ale też się nazbiera. Trzeba wykorzystać to, że mamy tutaj te skillery i tak dalej i dodajemy sobie jeszcze golema. Golema, normalnego, glinianego golema. To jak to. I dajemy parę punktów, chyba 5 punktów trzeba dodać do mistrzostwa golemów, żeby te golemy były 2. Te golemy bardzo fajnie nam zmniejszają szybkość naszych przeciwników. Także my mamy więcej czasu do uników różnego typu. Tak jak mówiłem, jest to bardzo, bardzo prosty build. Tak jak to, granie tym jest też bardzo proste, choć muszę przyznać, że jeśli chodzi o przywołańców, to druid spisuje się trochę lepiej. Trochę lepiej to tak wygląda, bo te nasze przywołańce w wypadku nekromanty nie za bardzo chętne są tak od razu do ataku. Idziemy tutaj, tutaj mamy jakieś...
The familiar scent of death.
Tak, zrobimy sobie komplecik. No, a może Pindel coś da? Na lewym mam klątwę, a na prawym zmieniam. O. Pindel nie za bardzo chciał coś dać. Tak, czyli to mamy komplecik, tak to mniej więcej wygląda. Zostały nam tylko ożywieńce potwory. No to idziemy na bala.
Tak ciężko coś wybrać z tych potworków, żeby ożywiać. Nie lubię mieć. Bardzo nie lubię tych błysków ożywionych. Te są z kolei za wolne. Tutaj może weźmiemy te latawce. No chociaż one znikają bardzo szybko. No i w tym momencie mamy komplet, całe nasze przywoływane towarzystwo w komplecie. I sobie idziemy. Tak jak mówiłem, bardzo tanio, bardzo prosto. A pamiętam kiedyś, jeżeli tak po prostu nie żarło, po prostu nowy sezon się rozpoczął, no i tradycyjnie, że tam się zaczęło ten czarodziejka, paladyn, coś tego, no ale nie żarło, nie było z czego ich wyposażać, to zawsze był nekromanta jako takie wyjście awaryjne. No, teraz to już mamy, o to chodzi. Tak, z tymi ożywieńcami to już możemy walczyć. No i zawsze to było takie wyjście awaryjne, ten nekromanta, bo z nim można było wszystko robić. Fakt, że to trochę dłużej trwało, ale można było iść i na Diablo, i na Bala. I nie trzeba było mieć wcale super, super wyposażenia. Coś takiego. Zginęły nasze.
Nie wiem, od czego to zależy, że giną tak szybko. Na poprzednim Balorunie bardzo, bardzo długo były. Nawet już na bala wszedłem z nimi. Tutaj od tego trzeciego poziomu dotrwały do bala. No a tu giną. Znowu zginął jeden. No ja tutaj trochę wyrywam, tak żeby szybciej było do przodu, ale tu raczej taktyka polega tylko i wyłącznie na czekaniu, aż te nasze przywołańce uporają się ze swoimi celami. No jeżeli my zachowujemy się dość spokojnie, to wtedy też nie gubią się te nasze przywołańce. Bo też w porównaniu na przykład z druidem częściej się gubią. Szczególnie jeśli chodzi o te ożywione potworki, to właśnie może nie tyle giną, ile po prostu się gubią i znikają. No, nasz kolega Bolek. O koledze Bolku nic nie mówiłem, ponieważ kolega Bolek będzie wymieniony, także będzie oczywiście łuczniczka Marysia zamiast kolegi Bolka. A w tym momencie jest to taka wersja dość eksperymentalna, coś wspólnego. Zabili nam naszego duszka. Wersja eksperymentalna, która ma coś wspólnego z ogniem. Tak, tu coś jest do tego, a tak normalnie Tal Rasha, Treachery. Tu, jeśli chodzi o ogień, rękawice, o i gore. No, zginęły nam nasze. No i proszę, tak jak mówiłem, bez tego nie może się obejść.
Żadna gra, zawsze jakiś talizman wyleci. Zniknął nam jeden mag, trzeba go dorobić. Gra się dość dobrze, no nie można powiedzieć, tak to, no tylko po prostu jest to gra dla cierpliwych, bo ktoś niecierpliwy to może tylko stracić, no po prostu wyrywając do przodu można zginąć, a tak, jeżeli się stoi w spokojnej odległości, to praktycznie nasze potworki załatwiają sprawę jak trzeba. Gorzej jest trochę, jeżeli są jakieś skomplikowane korytarze albo coś, no bo wtedy było to zresztą widać u Pindla, że tutaj były do dyspozycji 16 szkieletów, a do Pindla wyszły 2. A Bolek zablokował wyjście dla reszty. No to jest tak, jak się gada, to potem takie są efekty. Miałem tutaj ożywić. Tych się ożywić nie da. Chyba w tym względzie się nic nie zmieniło. Raczej nie. Takie balowanie bez MF-u jest dość ciekawe, co tu można dostać później od bala. Jeżeli my tego MF-u nie mamy prawie wcale, chyba gdzieś jest na poziomie 50. Tak, 52 jest MF-u. Mamy tutaj taką umiejętność również doskakiwania do przeciwnika. Pochodzi ona, tutaj jest, pochodzi ona z przedmiotu, czyli ze zbroi.
Ale staram się z niej korzystać tylko w ostateczności. Zresztą jak wszystkie postacie pozbawione tele, to będzie zamontować na Switchu różdżkę do teleportacji i będzie ok. No widzimy, trochę to trwa. Tak, bal załatwiony. Wchodzimy, zobaczymy, co nam dropnęło ciekawego. Prawdopodobnie
Good afternoon.
nic ciekawego. Czy sprawdzimy tylko. Tak, i możemy reasumować. Kolejny build oparty na secie. Na tym secie oprócz tego buildu można jeszcze spokojnie zrobić ze trzy różne. Spokojnie jeden na trucizny i kości, to no a jeżeli chodzi o trucizny i kości, to można iść w truciznę. To nie widziałem tutaj takich buildów opartych tak jak były dość popularne w normalnym Diablo, oparte na zęby albo na duszka. Wybuch zwłok. O. Tutaj dość popularne właśnie są na trucizny. To wtedy interesują nas te dwie pozycje. Jest też tutaj build typowo na klątwy. Taki składa się tam trzy klątwy razem i wtedy jest dość mocny power. Tego wszystko to można oprzeć o ten set. Tak jak powiedziałem, set można znaleźć, albo można też kupić, można kupić bardzo tanio. Rzeczy takie jak rękawice, zbroje lecą non-stop. Tak jak to hełmy też. W sumie jedynie z pasem jest problem większy.
Oczywiście każdy ten build, jak i każdy z tych buildów, o którym tam wspominałem, jeżeli ubierzemy naszego nekromanty w jakieś już wypasione rzeczy, to będzie trochę lepszy. Ale oparcie tego buildu o set Trang Oula jest bardzo, bardzo dobre. Czyli tak, to było o tym secie. Myślę, że w następnym odcinku pomówimy o secie, którego nie dropnąłem w całości, a który miałem jako pierwszy. Może tak, który jako pierwszy wykorzystywałem tutaj i o którym każdy marzy, żeby go mieć na samym początku gry. Także dziękuję bardzo i zapraszam na następny filmik.